Hey, got a smoke?
I do. The kind you like. Now where's the amber?
Unfortunately, it's not on me at the moment. And you really should be telling me what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught. Which is why I'm still alive.
The deal was, we get you out of here when you deliver the amber. No amber, no protection, Luis.
<laughs> Such a stickler for details, huh, Ada? Okay, then. I'll go get it now, how about that? And I do have something else I need to get, too.
Hejo.
This is Roost. I've got some bad news, Condor One. With the weather like this, the chopper can't make its approach. Can you stand by until it clears?
Negative. Too dangerous.
A.
We're gonna get out of here and find someplace safe.
I'm sorry.
Will?
I wish I could do more to help.
No, spoczko.
Don't worry about it. We'll swim home if we have to. Condor one, out.
Swim. A, bo to jest w Hiszpanii.
Let's go.
Oni są...
What's... What's gonna happen to me?
Right now, let's just focus on getting out of here.
O, merchant. Eee, je, spierdalamy.
I,
Oh man. Mam fotel. Nie, nie jestem oparty. Nie powinienem tak siedzieć. To jest niezdrowe dla mnie. Fuck, obniżyłem się. Oj, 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 oj. Oj, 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 ja pierdolę. Na szczęście możemy się przejść do merchanta. Zakładam. Bo jeżeli chodzi o e, ammo i te sprawy, to ja jestem w dupie. Biegnij szybciej. Yep, here we go. Here he is. Co to jest? Shotgun shells. Bardzo nam się przydadzą. Na pewno. Hej. Hejo.
I'm definitely gonna catch a cold.
Trudno?
I've got some new items in.
Stock? <laughs> Come take a look.
Spokojna głowa. Powiem wam tak, e, ostatnim razem jak grałem, to było kilka dni temu, przeszłem wtedy ten chapter piąty, a zaczynaliśmy chyba, jak dobrze pamiętam, w chapterze czwartym. Przeszłem go tak około czterdzieści minut, no. Powiem wam, że troszeczkę mnie to napawa optymizmem, że może przed wakacjami się uwiniemy. <laughs> No bo wiecie, no tak staram się mniej niż dwadzieścia minut te... Ojej, ojej. Te Resident Evil nagrywać? Jest?
We've got company. Keep moving, but quietly.
O nie.
Got it?
Okay. Oh, I'll try.
Ale nie. Man. Jeez, damn. Zakładam, że... Oj, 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 oj. Zakładam, że musimy go podejść od tyłu. To sobie poczekamy, aż on tu przyjdzie. Wy widzicie, ile ich tam jest? Ja już widzę kolejnego, to niedobrze świadczy na tle. Cichuteńko. Ty też, Ashley, cichutko. Oj, oj, Ashley, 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 Ashley. Ashley, Ashley, Ashley. O man. Ja do tego domku wszedł. Dobra. Pan się zhajczył. Co idiota. Ashley tutaj jest. Oh my.
Spread out.
Nie, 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 chodź tu.
Okay.
Chodź tu.
Okay, you're good.
Hey.
Nie.
Stick close.
Stick.
Okay.
Dokładnie, to masz robić. Fuck, zapomniałem, że mam coś takiego jak skróty klawiszowe.
Guess we're doing this.
O kurwa mać. Nawet nie wiem, kiedy oni mnie zauważyli. Ej, to jest skrzyneczka, czekajcie. Ja wiem, że mnie gonią, ale... O kurwa! Uciekaj! Chodź! Szybko! Chodź! Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Na speedzie, na speedzie, na speedzie, chodź, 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 chodź. Pięknie, biegnij. Mam nadzieję, że ja cię nie... O kurwa! What the fuck? That was so unfair. A tu mnie nie zauważą? Nie powinni. W sensie tam jest, ale raczej mnie nie zauważy z takiej odległości. Wiecie.
Cicho.
Guess we're doing this.
Biegnij, biegnij, biegnij. Ashley, Ashley, Ashley. O kurwa, uciekaj! O, w pizdę! Zmień.
Spread out!
Okay.
Mili. Mili this bitch.
One down.
O kurwa. O ty śmieciu! O kurwa mać. Spadaj! Ja pierdolę. Jedynka, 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 jedynka. O kurwa, o kurwa. Fuck! Nie no, spierdalaj! Puść mnie, kurwa, nie! Nienawidzę tych chujów! Zab... Chodź tu. A, biegnij, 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 biegnij.
Guess we're doing this.
Ashley, Ashley, Ashley. Okej. Nie, zostawiam. No nie, no kurwa! Wypierdalaj. O nie, on jest za mną, on jest za mną. O fuck. A? Byczek? Kurwa mać. Kurwa mać! No co tu się dzieje? No spierdalaj! Bum. O nie. O nie. Fuck! Wypierdalaj. No nie, spierdalaj! Spierdalaj, spierdalaj. Spierdalaj, spierdalaj.
One down.
Ja pierdolę, Ashley, gdzie ty, Ashley, gdzie ty jesteś? Nie, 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 nie. Ożeż kurwa, ożeż kurwa, ale to było ciężkie, to było tuf, to było tuf, Ashley, możesz już przyjść do mnie.
With me!
Okay.
<laughs> Kurwa, jak do psa.
Ja pierdolę. Myślałem, że już mam spokój od nich, ale najwidoczniej... O nie. A, bo tam jest jeszcze... No co jest nie tak?
Ashley!
Weź, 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 weź. Weź! To szmata jebana we mnie rzuca. Dobra, gdzie ona kurwa jest? Bo teraz coś tak najebie. Gdzie ty kurwa jesteś? O, tam jesteś. No nie, bo wejdę w ten ogień. Jebana szmata pierdolona. Kurwa, znowu w pułapkę weszłem. Pal się, kurwa, pal. Pal się, szmato. Pal się, kurwa, cały czas.
You all right?
Yeah, I'm fine.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Uważaj! Jest ta szmata. Nie wiem, gdzie ona kurwa jest, ale ją znajdę. Jezu, ile to jest pułapek. A tam jest! Ha! Głupia szmata. Dobrze tak tej kurwie. Gdzie my jesteśmy? O kurwa. No, dostałem jeszcze progress check. Tam pewnie możemy zejść. Albo spaść. Ashley. O kurwa! Wiedziałem, że ktoś na mnie tu czekał. Kurwa, Ashley. Uważaj. Ja cię nie kurwie, co tu się dzieje? Uuu. Kolejne rzeczy dostajemy. No, mnie to pociesza, będzie więcej pieniążków. Ashley, chodź. Można tam spaść? Można. Może nie ze spaść, ale bardziej tam iść. Bo zakładam, że będziemy musieli tam iść. No, nie powinienem chyba biec. Co jest z tobą?
Tu coś powinno być. O nie.
Sure is quiet.
Idioto wykrakasz. Czy ja mam wszystko przeładowane? Nie mam tego przeładowanego. Nie chcę wiedzieć chyba, co to jest. O, musimy coś tutaj...
It looks like I need something.
No... In fact, potrzebujesz czegoś. O, tam już ich słyszałem. O nie, to wygląda tak samo. Oni są chyba w domu. Jednak nie. Komu najpierw plecki? Ja bym jemu najpierw zrobił. A później jej. Bum.
Sorry, must have slipped.
Jego goofy catchphrase to jest coś innego. Musimy iść na górę. Dostajemy żółte zioło odpa- odpowiadające za truciznę. Niedobrze. O!
Wait here.
What? Uh, okay.
Możemy jej kazać zostać w szafce. Bardzo ciekawe czemu. Hm? Jestem wręcz bardzo ciekaw. O kurwa. Czemu ją woła jakiegoś kurwa psa? Hop. Uuu. Schowaj się tu.
Stay here.
Okay.
Schowaj się w tej szafce. No idź do tej szafki szybciej.
Huh. Won't open.
Ciekawe czemu. Hm?
O kurwa mać.
Great.
What the fuck is that?
Sorry, didn't realize that was yours. I am flattered, but I'm a one-lady type of guy.
Boom. Boom. O kurwa. O! Nie, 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 I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Bajo.
I am flattered, but I'm a one-lady.
O kurwa. Fuck. I'm gonna be dead, I'm gonna be fucked. Strzelaj do niego.
Next.
Uważaj, uważaj, uważaj. Wypierdalaj, ty śmieciu jebany. Nie mam na ciebie kurwa czasu teraz. Ożeż kurwa mać. Szybko, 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 szybki reload. Dobrze, rozpierdolcie ich. O, spierdalaj, no weź, bo mnie zabije! Taki chuj.
I am flattered, but I'm a one-lady type.
To będzie pojebane. Tylko żeby to nie był ślepy zaułek. Okej, to tego potrzebujemy. Potrzebujemy tego bardzo. Hej. Knockdown.
See you climb this.
Bum. Bum. O kurwa. O kurwa. Ejo.
Sorry, you're not my type.
Ejo. Spierdolę ją. Bum. No, oczywiście, że się zmienił. To nie, przejebane. Ile ich tam jest?
They keep coming.
Dobra, napierdalamy ich. Śmieć. O nie. No, uważaj, uważaj, uważaj. BUM! Dokładnie to się przydało. O kurwa. Ja pierdolę, cała wioska poszła na mnie. Ashley tam zostanie. O, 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 proszę. Idealnie. Palcie się, kurwa, palcie się. Oczywiście, że oni się nie spalili. O, poszła.
That was not easy.
Kurwa! Kurwa, spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Ja muszę się szybko uleczyć. Szybko, bierz tego taba, tab. O kurwa! Jak mnie misnął, ja pierdolę, jaki fart. Ona jeszcze żyje? O kurwa. Bum, hedzik. Hedzik. Nie mogę tam podejść.
Twisty son of a bitch.
Przecież to jest jakiś kurwa nieśmieszny żart w tym momencie. O kurwa, gdzie mnie wyjebało? Nie, dobra, bo ja się muszę wracać, bo ja zginę. Więc Giń. Ty szmato! Nie żyjesz. O, dostałem. O nie, on tam dalej żyje.
Keep coming.
They keep coming. They surely do. Oczywiście, że nie mogę. Orzesz w mordy, ale ja mam przejebane. O, ja chyba miałem usunięte miny. Dlatego to mi nie działało. Chyba dla... Okej. Gdzie teraz musimy iść? Do tamtych drzwi. Tylko gdzie one były? Stąd przyszliśmy. O, proszę. Zawsze miła niespodzianka. Tak, stąd przyszliśmy na pewno. I tutaj mamy naszą... To. Mm, okej.
Are you hurt?
No, I'm I'm okay. I guess.
Nie wiem.
You did well back there. Seems this isn't your first time running from creeps.
I can't tell if that's meant to be a compliment.
Yy. Opuszczamy to miejsce. Chodź. Miejmy nadzieję, że nie będzie już więcej niespodzianek w postaci villagerów, bo będę miał przejebane. Resources dostałem. Large. O, nie mogę wejść. Ojoj. Flash? O nie, wiecie co, ja dostałem tego za dużo. Ja dostałem tego zdecydowanie za dużo. Mi się to naprawdę nie podoba. Wiecie, no, ta gra mnie potem... Jeżeli ta gra ci daje takie rzeczy, to wiedz, że masz przejebane. Zawsze tak było w Rezydencie. Jeżeli ta gra ci tak z dupy daje, no to masz przejebane.
All right, come on.
Okay. Leon!
Your soul requires cleansing. Come, child.
Ashley, run! Hurry!
Kurwa, biegnij! Jezu, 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 kurwa, nawet nie wiedziałem co... O ja pierdolę, ja myślałem, że ona...
Cop.
Spierdalaj, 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 Ashley, Ashley.
Don't worry about them.
O! O, o nie. O nie. Co mam z tym zrobić?
This way! You okay?
O nie, o nie.
We need to go. You gotta be kidding me. Then run! Close one.
Damn, co tu się dzieje? <laughs> Wow. Kurwa, mogę mieć takiego shota na miniaturkę. A se zasłoniłem. That suck. S. No, troszeczkę tutaj.
Listen, you're the one he wants. If we see him again, you run.
What about you?
I'll do my job.
Okej, tak, że to byłoby na tyle.
Your eye.
Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bye!